Cześć kochani. Dzisiaj na sobie mam piękną perukę z włosów dziewiczych wysokiej jakości na cieniutkim czepku, bardzo gładziutkim, dopasowanym. Włosy wyglądają bardzo naturalnie. Proszę zobaczyć. Jestem zakochana. Siateczka z przodu oczywiście do obcięcia. Jej nie będzie. Bardzo polecam obciąć do linii włosów, wyciągnąć swoje włosy, zaczesać na tą linię łączenia z peruką i voilà, nie do odróżnienia od swoich. Co prawda włoski są gęste, ale bardzo leciutkie i milutkie w dotyku. Myślę, że to widać. Proszę zobaczyć.